Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i dzisiaj dla was ciekawe wieści. Zaczynajmy w takim razie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i lecimy z tekstem do wysłuchania. Żadne społeczeństwo nie chce, abyś stał się mądry. Jest to przeciwne inwestycjom wszystkich społeczeństw. Jeśli ludzie są mądrzy, nie można ich wykorzystywać. Jeśli są inteligentni, nie da się ich ujarzmić. Nie można ich zmusić do mechanicznego życia, do życia jak roboty. Będą się bronić, zapewnią swoją indywidualność. Będą mieli wokół siebie zapach buntu. Będą chcieli żyć w wolności. Wolność przychodzi z mądrością wewnętrzną. To jest nierozłączne. I żadne społeczeństwo nie chce, aby ludzie byli wolni. Komunistyczne, faszystowskie, kapitalistyczne społeczeństwo. Hinduskie, mahometańskie, chrześcijańskie, żadne społeczeństwo nie lubi, gdy ludzie używają swojej własnej inteligencji, ponieważ w momencie, gdy zaczynają używać swojej własnej inteligencji, stają się niebezpieczni. Niebezpieczni dla establishmentu, rządu. Niebezpieczni dla ludzi, którzy są u władzy, dla oka wszystkowidzącego. Niebezpieczni dla mających, niebezpieczni dla wszelkiego rodzaju opresji, wyzysku, ucisku. Niebezpieczni dla kościołów, niebezpieczni dla państw, niebezpieczni dla narodów. W rzeczywistości mądry człowiek jest żywym ogniem. Płonie. Wolałby raczej umrzeć, niż zostać jakimś niewolnikiem. Śmierć nie będzie miała dla niego aż tak wielkiego znaczenia, bo nie może sprzedać swojego życia wszelkim rodzajom głupstw, wszelkiego rodzaju głupim ludziom. Nie może im służyć. Dlatego społeczeństwa na przestrzeni wieków dostarczały wam fałszywej wiedzy, nam, Taka jest właśnie funkcja waszych szkół, kolegiów, uniwersytetów. Nie służą tobie, pamiętaj. Służą przeszłości. Służą własnym interesom. Oczywiście, ciągle nadmuchują twoje ego coraz bardziej. Dają ci coraz to więcej stopni. Twoje imię staje się coraz dłuższe. Ale tylko imię. Ty stajesz się coraz krótszy. Nadchodzi moment, w którym są tylko certyfikaty, a człowiek zniknął. Najpierw człowiek nosi certyfikaty, potem certyfikaty niosą człowieka. Ten człowiek od dawna nie żyje. Właśnie to chciałem wam przekazać. Powiedzcie, co myślicie o tym. Wszystko jest prawdą. Szkołę macie wprowadzić do Matrixa, ma nadmuchać twoje ego i mamy takich profesorków, jakich mamy, służących ogłupianiu ludzkości, nie wiedzących, nie myślących samemu logicznie, <laughs> że te szmaciska, które są noszone na twarzy, to są zrobione z plastiku i niczemu nie służą. Służą do wdychania własnego powietrza. Takich mamy inteligentnych ludzi w Polsce. I na świecie ogólnie pokazała to. Dobrze, moi drodzy, to wszystko. Dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Na razie. Pa.